Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.
Witajcie! Chciałabym w dzisiejszym filmiku pokazać Wam, jak zrobić na szydełku taki piękny wzór. Może spróbuję go Wam pokazać troszkę z większej perspektywy. Jak widzicie, wzór jest naprawdę przepiękny. Gdy ja natknęłam się na niego w internecie, to mogę powiedzieć, że zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Nawet na początku miałam wątpliwości, czy na pewno jest on robiony na szydełku. Okazało się, że owszem, jest dziergany na szydełku i wcale nie jest tak trudny, na jaki wygląda. Um, jedyną wadą tego wzoru mm, jest dość długa robota. Jest naprawdę dużo dłubania i dosyć wolno um, się go robi. Natomiast, no, jak widzicie, efekt jest naprawdę piękny i warto poświęcić na niego troszkę czasu. Ja celowo robiłam swoją robótkę w pasy, tak aby dokładnie ten mój wzór był um, wyeksponowany, żeby było widać wyraźnie, jak układają się fale i jak rozkładają się te wachlarzyki słupków. Jeżeli go rozciągniemy troszeczkę, to bardziej zrobi się nam ażurowy, a tak jest bardziej mm, ściśnięty. Ja mam taką małą poduszeczkę, na którą akurat będzie mi pasował. O, tak będzie wyglądała moja poduszka. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście również wydziergać ten wzór z pasów kolorowych, to pamiętajcie o jednej rzeczy, żeby te kolejne włóczki, które będą tworzyły nasze pasy, były tej samej grubości. Najlepiej, żeby to był ten sam gatunek włóczki. Ja tą robótkę robiłam włóczką o nazwie Gucio. Ona ma lekki włosek, dlatego dodatkowo dosyć ciężko mi się nią robiło, ponieważ haczyła się, sczepiała. Nie było to proste. Dużo łatwiej będzie robić ten wzór na pewno włóczką gładką i za chwilę Wam pokażę, jak go zrobić. Będę używała melanżu Altin Basak Mia i Alminy Madame Tricot. Jak widzicie, te włóczki są podobnej grubości.
Dziergałam szydełkiem jeden przecinek dwadzieścia pięć milimetra. No i co więcej, myślę, że ten wzór równie ładnie wyglądałby, gdyby był robiony jednym kolorem, tak? Ale jeżeli chcemy szczególnie wyeksponować te, te, te fale i te wachlarzyki, no to pasy są super pomysłem. To będzie moja poszewka na poduszkę, na niewielką poduszeczkę będzie zdobiła mój tapczan. No i zaczynamy. A może zacznę od szarości. Taki jeden motyw zajmuje nam dziewięć oczek łańcuszka. Czyli wykonując na początku łańcuszek, musimy nabrać wielokrotność dziewięciu, tak? Liczby dziewięć. Pamiętajcie, pamiętajcie również o tym, że ten początkowy łańcuszek nam się mocno skróci, ponieważ on zacznie nam falować. W związku z tym, odmierzając potrzebną długość łańcuszka, weźcie sobie spory zapas, tak? Żeby po, po tym, gdy on nam zacznie układać się w fale, pasował do wielkości robótki, jaką chcecie osiągnąć. A ja pokażę Wam niewielki fragment, tak abyście wiedzieli, w jaki sposób taki wzór stworzyć. Nabiorę sobie osiemnaście oczek. osiemnaście oczek łańcuszka. Ok, gotowe. Mam osiemnaście oczek. No i teraz uwaga. Jedno oczko do góry i następnie wkłuwam się w moje poprzednie oczka półsłupkami. Wykonuję cztery półsłupki. Jeden, dwa, trzy, cztery. Mam cztery półsłupki. W kolejne oczko robię również półsłupki, ale trzy. Trzy półsłupki w jedno oczko. Jeden, dwa i trzeci. Jak się domyślacie, taka ilość półsłupków w jednym oczku spowoduje nam, że nam się to pięknie wygnie i tu będzie czubek naszej fali. Teraz kolejne cztery oczka to cztery słupki. Jeden, dwa, trzy i cztery. Tak to wygląda. I znowu cztery słupki w kolejne cztery oczka. W następne oczko trzy półsłupki i cztery półsłupki w kolejne oczka. No, to będę tak. Jak widzicie, moja falka zaczyna już się układać. Odwracam robótkę i teraz wykonuję jedno oczko. I teraz, moi drodzy, ważna rzecz. Wszystkie sploty, jakie będziemy wykonywać w tym wzorze, wykonujemy od tyłu, wkłuwając się w naszą tylną nitkę. Gdy spojrzymy na naszą robótkę od góry, to widzimy jakby takie sploty choinkowe, jeden za drugim. Widzimy? I teraz, jak mamy takie sploty, to będziemy się pod tą nitkę tylną wkłuwać. A więc wkłuwam się tu pod tą nitkę, tu i wykonuję półsłupek.
Gdy jestem na szczycie mojej falki, wykonuję trzy półsłupki. Wszystko pod nitki z tyłu. Następnie zjeżdżam w dół czterema półsłupkami. Jeden, dwa, trzy i cztery. Jestem na dole. Omijam dwa oczka. To będzie mój dołek falki, a więc muszę jakby ściągnąć ten dołek, omijając dwa oczka, wkłuwam się w kolejne i wykonuję znowu cztery półsłupki. Znajduję się znowu na górze, a więc na samej górze trzy półsłupki w jedno oczko. I znowu w dół cztery półsłupki w cztery kolejne oczka. Ok. W tej chwili tak to wygląda. Odwracam robótkę i jeszcze raz falka, ponieważ moje falki składają się z trzech rzędów. To są trzy rzędy, zawsze robione w tą tylną nitkę, nitkę z tyłu. A więc jeszcze raz oczko, cztery półsłupki, cztery kolejne oczka. Jestem na górze, trzy półsłupki w oczko szczytowe i w dół. Cztery słupki w dół, półsłupki w dół W ten sposób. Dwa oczka omijamy i cztery półsłupki w górę. Jestem na górze, trzy półsłupki i cztery słupki, półsłupki w dół. I w ten sposób zakończyliśmy już tworzenie naszych fal. Tak to wygląda. Teraz przejdziemy do wachlarzyków. Do tych wachlarzyków. W jaki sposób je robimy? Um, najlepiej jest w tym momencie zmienić kolor. Jeżeli nie zmieniamy koloru, to musimy sobie wrócić kilka oczek a, mm, po naszym wcześniejszym rzędzie. A będę musiała zacząć w czwartym oczku, licząc od góry. A więc znajduję sobie moje oczko szczytowe, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Czwarte od góry. Do tego oczka muszę się cofnąć, wykonując oczywiście oczka ścisłe. Raz. Najlepiej pod tylną nitkę. Dwa. I teraz robię sześć oczek łańcuszka w ten sposób i wykonuję słupki czterokrotnie nawijane, bardzo wysokie, cały czas pod nitkę z tyłu. Mam już dwa słupki, mam trzeci słupek już prawie. W ten sposób. Doszłam do oczka, które znajduje się na szczycie mojej falki i w to oczko wbiję się trzema słupkami poczwórnymi.
Pierwszy, drugi, trzeci. Wszystko w jedno oczko. I teraz, ponieważ tu miałam trzy słupki po tej stronie, to po tej również muszę mieć trzy słupki. A więc w kolejne trzy oczka trzy słupki. Słupki oczywiście czterokrotnie nawinięte. Jeszcze jeden i gotowe. Tak to wygląda. Trzy słupki w kolejne oczka, następnie trzy słupki w jedno oczko szczytowe i trzy słupki w kolejne trzy oczka. I przechodzimy do następnego wachlarzyka. Patrzę tutaj od góry, szczytowe oczko jest to, jeden, dwa, trzy, cztery, pod tylną nitkę, pierwszy słupek poczwórny, następne oczko drugi, następne oczko trzeci. Tak. Jestem na szczycie, a więc trzy słupki poczwórne w oczko na samej górze. Jeden, dwa, trzy. No i schodzimy, a więc trzy słupki w kolejne oczka.
I tak naprawdę, moi drodzy, teraz już tylko ten fragment będziemy powtarzać. To znaczy w tej chwili trzeba znowu przejść do falki. W jaki sposób? Robimy jedno oczko łańcuszka i wbijamy się półsłupkami pod tylne nitki, aż będziemy nad środkowym słupkiem. Czyli trzy słupki, tu trzy słupki, czyli ten słupek jest nasz środkowy. Gdy jestem nad nim, wykonuję trzy półsłupki w jedno oczko. No i potem robimy cztery półsłupki. Tutaj jeszcze nie odejmujemy oczek, nie omijamy dwóch oczek, bo jeszcze nie mamy czego omijać. I cztery półsłupki w górę. Sprawdzamy, czy znajdujemy się nad środkowym słupkiem. Tak jest. I tutaj robię trzy półsłupki w jedno oczko i schodzę czterema półsłupkami w dół. Teraz odwracam robótkę i już w tym rzędzie będę odejmować tutaj dwa oczka, omijać dwa oczka, tak żeby mi powstał ładny dołek. A więc oczko, półsłupki do góry, powinny być cztery półsłupki, niemniej na brzegach to różnie bywa. Jestem nad środkowym, dobrze, czyli trzy półsłupki w jedno oczko. Zjeżdżam w dół czterema półsłupkami Dwa oczka omijam, tak żeby mi powstał dołek. Wkłuwam się w kolejne półsłupkiem, ściągam. Dwa, trzy, cztery. Jestem na szczycie falki, a więc trzy półsłupki w jedno oczko i zjeżdżam półsłupkami w dół. Jak widzicie, moi drodzy, wzór naprawdę nie jest trudny. Po zrobieniu kilku rzędów wpada się już w rytm i wszystko zaczyna ładnie się układać, wychodzić. Nie trzeba, e, zerkać ani do schematu, spokojnie robi się z pamięci. Natomiast spójrzcie, jak on pięknie wygląda, jak pięknie wychodzi, mimo że cały czas robię jednym kolorem. Tutaj jeszcze powinniśmy wykonać jeden rząd falki, ponieważ te fale to są trzy rzędy. I pamiętajcie, aby zawsze wkłuwać się od tyłu, w tą tylną nitkę nasz, naszego splotu, naszych oczek. Zachęcam Was, moi drodzy, spróbujcie wydziergać coś takiego, bo to jest naprawdę śliczne i moim zdaniem nadaje się na przeróżne rzeczy, nie tylko na poszewkę, na poduszkę, ale również bluzka stworzona takim wzorem, no, byłaby naprawdę przepiękna. Moi kochani, jak tylko moja poszeweczka będzie gotowa, to pokażę Wam ją z pewnością na blogu. Zapraszam, zaglądajcie, odwiedzajcie mnie w w w kropka crochet kropka p l. Będzie mi zawsze bardzo miło Was gościć. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Bardzo Was pozdrawiam. Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet kropka p l. Szydełkowanie moją pasją.